Szanowni Państwo, zapraszam do wysłuchania piątej części w ramach cyklu Wolność i godność człowieka we współczesnych sporach bioetycznych. Temat dzisiejszej audycji: eutanazja, a wolność i godność człowieka. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat bardzo wyraźnie przyspieszył proces legalizacji eutanazji w wielu krajach świata. W niektórych państwach takie praktyki są już zgodne z prawem, w innych krajach toczą się wokół tych zagadnień ostre spory światopoglądowe i filozoficzne. W połowie lutego 2021 roku prezydent Portugalii skierował do Trybunału Konstytucyjnego ustawę legalizującą eutanazję w tym kraju. Trudna debata dotycząca eutanazji jest obecnie prowadzona w Irlandii. Także w Niemczech i wielu innych krajach w Europie i na świecie dyskutuje się na temat różnych form skracania życia człowieka. Warto zauważyć, że obecnie znika nazwa eutanazja. Zamiast eutanazji stosuje się w dyskusji, w dokumentach inne określenia. Jakie? Na przykład pomoc w umieraniu, samobójstwo wspomagane medycznie, przerywanie życia na życzenie. Te nowe wyrażenia zastąpiły w dużym stopniu pojęcie eutanazji. Spór bioetyczny wokół różnych form eutanazji dotyczy wielu niezwykle istotnych kwestii związanych z istotą ludzkiego życia, wolności, godności ludzkiej, jakości i wartości życia, sensu bólu i cierpienia, wizji życia pozagrobowego. Wszystko wskazuje na to, że proces legalizacji śmierci na życzenie będzie się stopniowo rozwijał w najbliższych dziesięcioleciach w wymiarze globalnym. Przełomowy w tym względzie okazał się rok 2000, gdy w Holandii przyjęto pierwszą na świecie ustawę legalizującą skracanie życia na życzenie. Do historii sporu o legalną eutanazję przejdzie prawdopodobnie także rok 2015, w którym różne formy dobrowolnego skracania życia człowieka uznano za zgodne z prawem w kilku nowych krajach świata.
Eutanazja jest obecnie bardzo często przedstawiana jako prawo człowieka chorego do śmierci, które powinno być usankcjonowane konkretną ustawą. Czym jest eutanazja? Czym są różne formy skracania życia człowieka na życzenie? Otóż przez eutanazję w sensie ścisłym należy rozumieć czyn lub zaniedbanie, które ze swej natury lub w intencji działającego powoduje śmierć w celu usunięcia wszelkiego cierpienia. Eutanazja jest bezpośrednim zadaniem sobie śmierci przez osobę chorą terminalnie. Oznacza ona także bezpośrednie zadanie śmierci pacjentowi nieuleczalnie choremu na jego życzenie przez personel medyczny. Holandia jest pierwszym krajem na świecie, w którym zalegalizowano eutanazję. Dyskusja wokół, w cudzysłowie, prawa do godnego umierania rozpoczęła się w kraju tulipanów w połowie lat 70. ubiegłego wieku. W tym państwie już w 1990 roku praktykowanie eutanazji przez lekarzy przestało być karalne. Tego rodzaju rozwiązanie oznaczało w praktyce przyzwolenie na to, aby lekarze mogli w cudzysłowie pomagać w samobójstwie pacjentom chorym terminalnie, jeśli niedwuznacznie i wielokrotnie zażądali oni dobrowolnej śmierci. Innym warunkiem niekaralności eutanazji była nieuleczalna choroba powodująca cierpienia nie do wytrzymania. Lekarz przed dostarczeniem choremu trucizny musiał też zasiągnąć opinii innego lekarza. W Holandii w latach 90. ubiegłego wieku każdy przypadek śmierci na życzenie musiał być zgłoszony do specjalnej komisji, która sprawdzała, czy eutanazja była w danym przypadku uzasadniona. Niestety w praktyce lekarze dość często rezygnowali z informowania komisji o swoich działaniach, aby uniknąć w ten sposób dodatkowych formalności. Tylko w 1999 roku odnotowano w Holandii ponad 2000 oficjalnie zarejestrowanych przypadków samobójczej śmierci z pomocą lekarza, co prawdopodobnie stanowiło tylko połowę faktycznie dokonanych zabiegów. Pod koniec lat 90. ubiegłego stulecia przyzwolenie społeczne na eutanazję osiągnęło w kraju tulipanów aż 92%.
To nam pokazuje, jak powszechna jest zgoda w Holandii na różne formy eutanazji i oczywiście można z tego przyzwolenia wyciągnąć wniosek, jak głębokie zmiany społeczne, światopoglądowe nastąpiły w Holandii na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. 18 listopada 2000 roku Izba Niższa Parlamentu Holenderskiego przy 104 głosach za i 40 przeciw dokonała legalizacji eutanazji. Senat potwierdził decyzję Izby Niższej 10 kwietnia 2001 roku przy 46 głosach za i 28 przeciw. Ustawa weszła w życie 1 kwietnia 2002 roku. Prawo legalizujące eutanazję nosi następującą nazwę: Ustawa o kontroli przerywania życia na życzenie i pomocy w samobójstwie. Tak nazywa się pierwsza w dziejach świata ustawa legalizująca eutanazję. Analiza ustawy legalizującej eutanazję w kraju tulipanów prowadzi do dwóch ważnych wniosków. Po pierwsze, w całym tekście w ogóle nie pojawia się słowo eutanazja. Po drugie, ustawa zawiera 24 artykuły, z których jedynie dwa pierwsze zajmują się warunkami i kryteriami decydującymi o skróceniu życia osoby chorej i cierpiącej. Pozostałe zapisy dotyczą kwestii czysto technicznych, regulujących m.in. sposób informowania o zgonie pacjenta i funkcjonowania komisji nadzorujących zgłaszane przez lekarzy przypadki w cudzysłowie śmierci nienaturalnej. Warto podkreślić, że ustawodawca nie definiuje przerwania życia na życzenie, które należy rozumieć jako eutanazję. Natomiast w artykule 1 ustawy pomoc w samobójstwie jest określona jako dobrowolna pomoc innym ludziom w samobójstwie lub przygotowanie im środków do jego dokonania. W artykule 2 ustawy znajdujemy 6 kryteriów rzetelności, roztropności i fachowości, które muszą być spełnione przez lekarza w przypadku przerwania życia na życzenie lub pomocy w samobójstwie, aby nienaturalna śmierć była zgodna z holenderskim prawem.
Jakie to są kryteria? Po pierwsze, lekarz musi być przekonany, że chodzi o prośbę pacjenta, która jest dobrowolna, dobrze przemyślana i ostateczna. Po drugie, lekarz musi mieć pewność, że chodzi o cierpienie trudne do zniesienia, bez nadziei poprawy. Po trzecie, lekarz powinien poinformować pacjenta o sytuacji zdrowotnej, w jakiej się on znajduje oraz o jej konsekwencjach. Po czwarte, lekarz wraz z pacjentem musi być przekonany, że poza przyspieszeniem momentu śmierci nie istnieje żadne inne rozsądne rozwiązanie. Po piąte, lekarz musi poprosić o konsultację innego niezależnego lekarza, który odwiedza pacjenta i na piśmie wyraża swoją opinię odnośnie do respektowania czterech poprzednich zasad rzetelności, roztropności i fachowości. Po szóste, przerwaniu życia na życzenie oraz pomocy w samobójstwie powinno zawsze towarzyszyć respektowanie zasad dobrej praktyki klinicznej. Zgodnie z prawem holenderskim legalizującym eutanazję, lekarzowi wolno spełnić prośbę pacjenta dotyczącą dobrowolnej śmierci, także w sytuacji, gdy chory nie może już wyrazić bezpośrednio swojej woli. W tym przypadku wystarczy pisemne oświadczenie żądające przyspieszenia śmierci, podpisane wcześniej przez pacjenta świadomie i dobrowolnie. Należy dodać, że lekarzem podejmującym decyzję o przerwaniu życia lub pomagającym w samobójstwie może być tylko i wyłącznie lekarz opiekujący się pacjentem. W opinii ustawodawcy tylko on zna dobrze chorego, by móc ocenić, czy pacjent wyraża swoją prośbę dobrowolnie, czy ją dobrze rozważył i czy rzeczywiście jego cierpienie jest nie do zniesienia bez żadnej perspektywy poprawy. Natomiast drugi lekarz, który pełni funkcję konsultanta, nie może być zaangażowany w leczenie chorego. Jego zadaniem jest jedynie ocena stanu zdrowia pacjenta i dobrowolności jego prośby o śmierć, a także wyrażenie na piśmie swojej opinii. W Holandii pacjent może przedstawić swoją prośbę dotyczącą eutanazji ustnie lub pisemnie. Oświadczenie na piśmie jest szczególnie ważne w przypadku podejmowania przez lekarza decyzji o przerwaniu życia, gdy pacjent nie może już ustnie wyrazić żądania eutanazji. Jeśli mamy natomiast do czynienia z chorobą psychiczną pacjenta oraz z cierpieniami, których źródłem nie jest ciało, lekarz podejmujący decyzję o przerwaniu życia musi skonsultować dwóch niezależnych ekspertów, z których jeden powinien być psychiatrą.
W kraju tulipanów każdy przypadek tak zwanej śmierci nienaturalnej musi być zgłoszony do jednej z 5 komisji regionalnych, których zadaniem jest kontrola tego rodzaju zgonów na życzenie. Członków komisji powołują władze państwowe na sześcioletnie kadencje. W składzie komisji musi się znaleźć prawnik, lekarz i ekspert w sprawach etyki. Na podstawie otrzymanych sprawozdań komisje oceniają, czy lekarze przerwali życie lub pomogli w samobójstwie zgodnie z 6 zasadami rzetelności, roztropności i fachowości. Ustawa holenderska z 2000 roku stała się ważnym punktem odniesienia dla wielu podobnych rozwiązań przyjętych w innych państwach. Drugim krajem na świecie, który wprowadził w 2002 roku legalną eutanazję, była Belgia. W 2014 roku król belgijski Filip podpisał ustawę nowelizującą prawo z 2002 roku. Nowe rozwiązanie przyjęte przez władze w Brukseli umożliwia przeprowadzanie legalnej eutanazji także wobec dzieci. Wcześniej Izba Reprezentantów przyjęła tę ustawę zdecydowaną większością głosów. W głosowaniu Izby Niższej Parlamentu Belgijskiego za nową ustawą opowiedziało się 86 parlamentarzystów, 44 było przeciw i 11 wstrzymało się od głosu. W ten sposób Belgia stała się pierwszym krajem na świecie, który zezwolił na eutanazję dzieci bez jakiejkolwiek granicy wieku. Warto w tym miejscu zapytać, dlaczego w świecie postępuje proces legalizacji eutanazji? Jak rozumieć to często bardzo szerokie przyzwolenie społeczne na różne formy skracania życia człowieka na życzenie? Otóż wydaje się, że jedną z głównych przyczyn tej nowej obecnej sytuacji jest postępująca technicyzacja życia oraz kryzys rodziny i więzi międzyludzkich. Dzisiaj z powodu szybkiego rozwoju medycyny oraz osłabionej wrażliwości na transcendencję, doświadczenie cierpienia, bólu i umierania nabiera zupełnie nowego znaczenia. Jeśli zaczyna przeważać tendencja do uznawania życia za wartościowe tylko w takiej mierze, w jakiej jest ono źródłem przyjemności, szczęścia i dobrobytu, to cierpienie i starość jawią się jako nieznośny ciężar, od którego trzeba się za wszelką cenę uwolnić. Wówczas śmierć na życzenie staje się formą wyzwolenia.
Legalizacja eutanazji w wielu krajach świata zwraca uwagę na potrzebę skutecznej promocji idei przerwania terapii uporczywej. Niestety bardzo często jest to kategoria zupełnie zapomniana bądź traktowana marginalnie. Dlatego w wielu przypadkach śmierci na życzenie całkowicie błędnie mówi się o eutanazji tam, gdzie nastąpiło jedynie przerwanie terapii uporczywej. Przerwanie terapii uporczywej to jest zaprzestanie zabiegów medycznych kosztownych, ryzykownych, nadzwyczajnych lub niewspółmiernych do spodziewanych rezultatów. I takie przerwanie terapii uporczywej, takie zaprzestanie zabiegów czy procedur medycznych nieproporcjonalnych nie ma nic wspólnego z eutanazją. Nie zamierza się w ten sposób zadawać śmierci. Przyjmuje się jedynie, że w tym przypadku nie można jej przeszkodzić. Wypracowanie jasnych kryteriów odróżniających eutanazję od przerwania terapii uporczywej jest dzisiaj jednym z najważniejszych wyzwań bioetycznych i tego rodzaju rozróżnienie między eutanazją i przerwaniem terapii uporczywej rzuca zupełnie nowe światło na wiele współczesnych sporów bioetycznych. Globalny proces legalizacji różnych form dobrowolnej śmierci zwraca uwagę na rolę opieki paliatywnej. W wielu krajach w dziele opieki paliatywnej bierze udział rzesza lekarzy, pielęgniarek, psychologów, wolontariuszy. Celem terapii paliatywnych jest złagodzenie cierpienia w końcowym stadium choroby i zapewnienie pacjentowi potrzebnego mu wsparcia. Opieka paliatywna, opieka hospicyjna to jest najlepsza odpowiedź na wszystkie postulaty dotyczące legalizacji eutanazji czy różnych form przerywania życia ludzkiego na życzenie. Szanowni Państwo, spór o eutanazję jest niezwykle ważną częścią współczesnej wojny kulturowej. Dotyczy on podstawowych kwestii związanych z życiem człowieka. Z wolnością, jest związany także z godnością, dotyczy także sensu bólu i cierpienia, jakości relacji społecznych, wizji życia pozagrobowego, wolności człowieka, jakości czy wartości życia. Można powiedzieć, że ogólnoświatowa dyskusja wokół legalizacji różnych form śmierci na życzenie dotyczy nie tyle tego, jak niektórzy z nas będą umierali, ile tego, jak my wszyscy będziemy żyli i jak będziemy rozumieć sens naszego istnienia. Dziękuję za uwagę.